Witamy w kolejnym odcinku naszego vloga. Z tej strony Ola.
I Agnieszka. Nasza złota polska jesień jest najpiękniejsza na świecie. Sęk w tym, że nie zawsze jest ona złota. Często jest szara, bura i zimna. Jesienią notujemy spadki nastroju i gorsze samopoczucie. Na to wszystko składa się pogoda, krótsze dni, powrót do szkół i pracy oraz mniejsza ilość snu.
Warto więc zadbać o to, aby uprzyjemnić sobie jesień i ograniczyć jej negatywne skutki. Przygotowałyśmy dla Was zestawienie produktów, które pomogą Wam przetrwać ten nie najłatwiejszy okres w roku.
Jesienią nasilają się bóle mięśni i stawów nie tylko u osób dotkniętych schorzeniami takimi jak reumatyzm, ale bóle mięśni dotykają także przy jesiennych przeziębieniach. Na jesienną słotę i chłód najlepszy jest ciepły kocyk, gorąca herbata i mata wibrująco-grzewcza Bodyshape Limited Edition.
Bodyshape to rozwiązanie idealne dla każdego. Mata ma prawie 180 cm długości, przez co korzystać z niej mogą osoby różnego wzrostu. Z urządzenia należy korzystać z pozycji leżącej. Można w tym czasie oddać się ulubionej lekturze lub medytacji. A zintegrowana poduszka sprawia, że pozycja na macie jest wygodna i relaksująca. Bodyshape posiada 10 pól wibracyjnych i 4 pola grzewcze.
A wracając do jesiennych bóli mięśni i stawów, masażery na jesień to urządzenie niezbędne. Wybór ich w Casada jest naprawdę duży. Jeśli Twoje stopy boleśnie odczuwają zmianę sandałów na pełne buty, a jesienny chłód sprawia, że wciąż one marzną, idealnym rozwiązaniem będzie masażer do stóp Footinn 2, Reflexomed 2 oraz masażer nóg i stóp Canoo 5. To urządzenie zadba nie tylko o rozmasowanie Twoich stóp, ale również rozluźni mięśnie łydek.
A jeśli odczuwasz napięcia przede wszystkim w odcinku górnym kręgosłupa, skorzystaj z bezprzewodowego masażera karku Neck2Go lub poduszki masującej Miniwell Twist2Go. Są one nie tylko najlepszymi towarzyszami podróży, ale również świetnie sprawdzą się podczas oglądania telewizji czy czytania ulubionej lektury.
A może czujesz ogólne zmęczenie i rozbicie? Najlepszym rozwiązaniem będzie mata masująca z serii Quattromed. Do wyboru jest Quattromed 3 lub Quattromed 5BT.
Idealnym rozwiązaniem nie tylko na jesienną pluchę, lecz również na problemy z wyjściem z domu czy niechęć do siłowni jest platforma wibracyjna Powerboard 3.0.
Dzięki platformie trening wykonasz w domu i gwarantujemy, że będzie on kompleksowy, wyzwaniowy, urozmaicony, a efekty zobaczysz szybciej, niż się spodziewasz.
Trening na platformie wibracyjnej Powerboard możesz dopasować do swojego nastroju. Gdy masz ochotę na porządny wycisk, odpal naszą playlistę z treningami i wybierz ćwiczenia dla siebie. Jeśli nie masz siły na aktywny trening, włącz ulubiony serial i po prostu stań na platformie w pozycji z ugiętymi kolanami. Utrzymuj tę pozycję przez 15 minut.
A szczegółowe informacje o każdym produkcie znajdziecie w naszych wcześniejszych vlogach. A gdyby pojawiły się jakieś pytania bądź potrzebujecie pomocy w wyborze,
Po prostu dzwońcie do nas, pytajcie, na pewno we wszystkim Wam pomożemy.
na dziś to już wszystko. Słyszymy się w kolejnym odcinku naszego vloga.
Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie koniecznie nasz kanał na YouTubie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!